Cześć, Jakub Budaj z tej strony. Trenuj w domu, odcinek kolejny. Dzisiaj ćwiczenie, e, które zaprzestanie robienie zbyt wczesnego flipa, release'a, follow through, wypuszczenia główki, jak zwał, tak zwał. Generalnie chcemy, żeby w momencie uderzenia kij był w takiej pozycji. Z ciałem, które jest e, otwarte, które jest obrócone już delikatnie e, biodrami i klatką piersiową w kierunku celu. Najważniejsze, żeby kij był pochylony do przodu. To wtedy spowoduje, że piłka będzie miała najwyższą kompresję i będzie uderzona środkiem kija. Ładny strzał, który zacznie penetrująco, a później zacznie się wznosić. Żeby to zrobić, bierzemy sticka, chwytamy go razem z naszym kijem. W dość nienaturalny, jak to na zwykłe uderzenie sposób, przestawiamy kij do przodu tak, żeby nie dotykać tym stickiem naszych żeber. I zadanie jest proste. Nie chcemy uderzyć tych żeber aż do... Generalnie w ogóle nie chcemy ich uderzyć, aż do skończenia swingu. Ciach. Często zdarza się, że te nadgarstki są puszczane za szybko. Zwróćcie uwagę, co się dzieje tutaj z tym stickiem. Mocno jest uderzane. O, stąd będzie to widać chyba dużo lepiej. My chcemy dzięki temu ćwiczeniu obrócić się dużo lepiej do przodu i nie uderzyć tym stickiem. Oczywiście zaraz może pojawić się jakiś komentarz, że tutaj jest za mało szczegółów, za mało danych, że początkująca osoba nie będzie w stanie tego wykonać. Absolutny błąd. Ja się z takim rozumowaniem nie zgadzam i sposób, w jaki uczę, jest taki, że ćwiczenia, które w, zlecam i chcę, żebyście wykonywali, są tak zwane, jak to powiedzieć, one same w sobie mają rozwiązanie. Nie potrzebujesz listy do wykonania tego ćwiczenia. To tak jakbym dał tobie gwóźdź i młotek i powiedział, wbij ten gwóźdź młotkiem, a ktoś by mnie zapytał, ale co z nadgarstkiem, co z łokciem, co z głową, gdzie mam patrzeć? <laughs> No, nikt by nie zadał takiego pytania, gdybym poprosił o wbicie gwoździa młotkiem. Tak samo teraz proszę Ciebie, żebyś nie uderzył lub uderzyła, nie uderzyła tym w swoje żebra. Dzięki temu impact będzie dużo, dużo lepszy i to ćwiczenie poprawi kontakt, poprawi e, wznoszenie się piłki zbyt wczesne, przedwczesne oraz przede wszystkim będziesz uderzał dalej. Ciach. Ciach. To wszystko. Sorry za pociąg. Pozdrawiam. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.